Fala komentarzy, która pojawiła się pod różnego rodzaju materiałami, gdzie właśnie było pokazane, jak Kasia wygłupia się na scenie, jak umila sobie sama czas, jak walczy z nudą, jest po prostu czymś tak żenującym. To jest ta fala hejtu, która się wylała na siedmioletnie dziecko, ta pogarda wobec małego, nikomu, niczemu niewinnemu dziecku. Jak ta pogarda, która wylewa się właśnie z ust tych, którzy po prostu nie zgadzają się z tą sytuacją, że Karol Nawrocki został prezydentem elektem, jest czymś obrzydliwym. Wszyscy ci, którzy hejtowaliście siedmioletnią dziewczynkę, która po prostu zajmowała sobie czas, którzy wylewaliście na nią wiadro pogardy, którzy wyzywaliście ją od najgorszych, którzy przyczyniliście się do tego, że jeżeli ona to przeczyta, być może nie będzie się z tym czuła dobrze psychicznie. Mam nadzieję, że nigdy nie trafi na te komentarze. Jesteście chorzy z nienawiści, jesteście obrzydliwi, jesteście żenujący.